Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w grze Hellish Quart. Już trochę w nią nie graliśmy, chociaż była na streamach, jak jeszcze istniało coś takiego jak streamy.
Tak, na shortsie jeszcze miałeś na głównym kanale.
Tak, tak, to z, z tym panem między innymi.
<laughs> I z tym panem, i z tym panem.
I, z i przede wszystkim z tym panem. Dobra, w każdym razie gramy, myślę, do trzech zwycięstw możemy spróbować.
My co robimy? <laughs> A, ale trzech takich postaciowych zwycięstw.
Tak, trzech postaciowych zwycięstw możemy sobie zagrać.
Tak. Yy, ogólnie zmieniliśmy dwie rzeczy w rozgrywce, czyli gramy jakby do pięciu flag.
To jest do pięciu punktów.
Do pięciu zwycięstw, do, o, do pięciu punktów, do trzech, do trzech zwycięstw, czyli piętnaście.
Tak, do pięciu punktów i zmniejszyliśmy obrażenia, żeby się po jednym ciosie nie kończyła rozgrywka, bo to za szybko by szło.
Tak.
Plus, oczywiście przypominam, że to jest polska gra i w sumie tyle, co mam do powiedzenia.
Yy, tak, i po, pozdrówcie pieska, który śpi na moich kolanach.
Tak, tu jest piesek.
<laughs> Tak, nie widzicie, ale, ale śpi sobie, więc w pewnym momencie może, może się obudzić. Ale dobra, kim ja zacznę? Yy, ja zacznę yy, jak, jak Jędrek, jak to Janosik jest. <laughs>
<laughs> A ja tym pięknym panem zacznę z grubej rury, że tak to nazwę. <laughs>
Dobrze, więc y, możemy zaczynać. Y, wiadomo, nie jesteśmy dobrzy, dobrzy w tę grę, wybaczcie nam to.
My gramy dla rozrywki, a nie dla...
Y, tak, dla fanu, dla, dla, dla was, gramy dla was od serca. <laughs>
O, właśnie, żeby było śmiesznie, żeby było śmiesznie.
Tak, dlatego zmniejszyliśmy obrażenia, żeby trochę ta śmieszność była.
Boże, ale on już tutaj się rozstawia.
Ej, w sumie ja po jaki on ten?
Hu, hu. Gdzie, gdzie, gdzie mi tu? Gdzie mi? Idźmy, bo cię chwycę. Nie, zostaw!
<gasps> U! Do, o, dobra, dwa razy dostałeś.
Dobrze, ale się trzymamy, bo to zmniejszone obrażenia. Bij go, bij go, bij go! Dobrze.
A, kurde.
Tu ogólnie są kombosy i my mamy świadomość, że one istnieją. Ale na tym się kończy nasza wiedza na temat kom...
Cepikiem cię pomacam!
O nie, on się zmęczył już. Czekaj, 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 czekaj.
A, dobra, czekaj, czekaj.
Zostaw, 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 nie ruszaj. Nie ruszaj. He, he. Gdzie? Gdzie? No rób coś!
I złap, i złap, i złap, i złap!
Rób! Rób coś. Dobra.
Dobra. A!
Kurde!
Się położyłem.
Leży pijany, ja pierdzi... <laughs> Wstaje.
<laughs> Wstał, wstał! Walkowerem oddałeś to. Okej, dobra, dobra, dobra.
Bo tu jest coś takiego jak stamina. W teorii w opcjach można tam zaznaczyć, żeby to pokazywało, ale szczerze to, to tak...
Tak. Y nie, nieładnie to wygląda.
No niestety, to niektóre rzeczy...
Jeszcze, jeszcze nie jest zrobione.
Niektóre rzeczy w tej grze wyglądają bardzo dewelopersko, nazwijmy to. No kurde, zostaw mnie kobietę.
<laughs>
Znaczy, nie jesteś kobietą. O nie, on się zmęczył. Dobra, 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 zostaw.
Dobra.
Zostaw.
Kurde, mój, mój, tak! Nogę mi rozwaliłeś, utykam.
O, dobrze. Huh. Kurde, bigo.
Dobra.
Dawaj, dawaj. Nie! No kurde, <laughs> panie przyjacielu.
<laughs> Jak? Ty widzisz, co mi zrobiłeś?
Ty tam nosa nie masz chyba.
Ej, nie, taką szramę przez całą twarz mi rozciąłeś.
Ja pierniczę.
Dobrze, ale o wiele lepiej gra się, kiedy zmniejszyło się... O, jaki, jaki ten.
Co on się ślizga?
<laughs>
<laughs> Co on się ślizga, ten twój kurde Janosik? No panie przyjacielu, ty masz tutaj mieć wielką staminę. On się męczy, kurczę. Dawaj, dobrze, dobrze. No to trzymaj go tam, złap go. Dobrze, łap go. No łap go! Co ty mu łapy odcinasz?
Bo to, to jest tak... Jak ty mnie znowu pociąłeś po twarzy?
Ej, wygrałaś.
Halo, panowie?
Halo?
<laughs>
<laughs>
Ale wygrałeś, zdobyłaś punkt.
Dobra, fiu, fiu.
My w ogóle nie słyszymy, więc mam nadzieję, że nie jest za głośno, ale to tam najwyżej.
Tak. Najwyżej, najwyżej będziecie narzekać. Najwyżej będziecie, prędzej będziecie narzekać, że ja jestem za... Ej, ale mnie ten! W kozi róg wziąłeś.
No. Może, że nie w barani, dobra. Co się stało, przyjacielu?
Zabiłeś mnie.
No ja tam widzę, że chodzisz, żyjesz. Ogólnie to tu można...
O, o, ktoś... <laughs>
Piesek. Tu jest piesek.
Tak, to rude to piesek.
O, pies. Piesek z nami gra.
Tak.
Łapki w górę za pieska. Kto nie da łapki w górę za pieska, znaczy, że lubi pieski jeść.
Że... <laughs>
Nie, nie! No panie! Panie, pan się broni, czy co pan robi? No.
Ej, piesek <laughs> pomaga. Ale jak się cieszy mój! Do boju Polska.
O nie. A drugi idzie.
Znaczy ogólnie powiem tak, yy, widziałam, jest yy, z pięć sześć osób, jakie...
Dobrze, pysk!
<gasps>
Co ty robisz? Co ty robisz? Nie duś go! Nie!
Co to było?
Weź ty, Janosik się odsuń ode mnie. Ja się czuję zagrożony. O, nie podchodź.
To było mocne, nie uważasz?
Nie podchodź, nie podchodź.
Ładne.
Nie podchodź, bo cię ukradnę coś. Nie, nie, gdzie? Dobrze, trzymaj go. Złap go. Kurde. No co ty? No co ty?
<laughs> Nauczyłam się. Br
Piesku, piesku, to jest twoja wina, piesku.
Jak? Ej, ale to był ładny kombo.
Aż się poplułem.
Jakiś... <laughs> To musiało być kombo.
Nie ma. Jak tak się bawisz, to zarządzam instrukcję przeczytać trzeba przed tym walką.
Dobra, to ja biorę... Dobra.
Pojedynek starych pijanych?
Tak, ja biorę... <laughs> To może długo potrwać. Oni, oni nie dojdą do siebie. Ale dobra, no to... To co, chcesz instrukcję, mówisz?
Tak, włącz mi instrukcję. Bierzemy jakąś randomową mapę. Piesek jest smutny. Dzień dobry. <laughs>
O kurde, mój się przewraca na dzień dobry.
eee, jak, jak to się włącza instrukcję? O.
Tutaj, dobra.
Ale co ty, co ty za jakieś wombo combo miałaś?
Mm.
Jak to się przewija? Tym? Nie? Halo?
A, teraz twoje przewijasz? No masz tam... Nie, bo to było tak, że ja tą drugą...
Na plaster... Ale nie, to są zwykłe. Co ty zro... A co ty zrobiłaś?
Ja tym chyba złapałam cię jakoś, wiesz? Tym i jakimś innym przyciskiem.
Kroczki i ciach.
Nie no, mi się wydaje, że te pierwsze, patrz tutaj bardziej.
Po łapach.
Tu, na to. Kombinacje patrz. Po łapach na przykład.
Ale to takie proste to ja robiłem. To te, a to takie twoje to wyglądało...
A na, młyn, a młyn na przykład, że to musisz...
A B? No dobra, mogę coś popróbować, nie?
Albo w pół. Dobra, a u mnie?
Ale to mogę na...
Ale patrz, ja mam jakieś...
Ty to masz jeszcze więcej, powiedział.
No, widzę, ojciec to taki dużo ma tych.
Święta postawa. Ale to na strzałkach czy na cycku?
Hmm.
Dzień dobry, piesku.
<laughs> Dobra.
To jest film z patrzenia na pieska. Na nas nie patrzcie, patrzcie na pieska.
Tak. <laughs> Tak.
Dobra, w każdym razie.
Yy, dobra, teraz tylko muszę tutaj kontynuuj, dobra. Masz?
To czekaj.
Możesz uderzyć? Znaczy możesz... Dobra, mogę.
Czy ty tak możesz?
Nie wiem, czy on...
Nie, bo ja tą ręką złapałam i ja, ja cię złapałam za rękę, ręką.
O kurde, sorry.
<laughs> No trudnie, no, walczymy, co nie, to już jest walka. Ale nie na stół.
Piesku, nie na stół.
Nie na stół.
Nie, piesek utrudnia nam rozgrywkę.
Tak, tutaj, położyć się.
O, dobra. Tylko że mój stary pijany chyba szybko się męczy. Dobra, klepiemy się już. Ja zarządzam ostatnio...
No ja, ja, a ja, ja myślałam, że się klepiemy.
No to się klepie. Dobrze, jak złapał, jak kurde wiedział.
O kurde.
Dobrze, leżeć tam.
Wiele ran mi zadałeś.
Piesku, patrz się w kamerę. Uczymy cię już bycia youtuberką.
Tak, tam. Tam masz się patrzeć.
Patrz się w kamerę, bo cię zjedzą. Kurde. No stary, łap go czy cokolwiek. Co?
O!
Ej!
O! Ahaha! Ja to lubię kombosy.
Już przegrałem, już wiem, że to przegrałem, bo ty już będziesz robić jakiś jeden kombos, a ja nawet nie wiem, jak, jak zrobić jakiś prosty, no. Kurde, po nogach go, dobrze tam, ciachaj go zwykłymi ciosami tam. Dobrze, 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 dobrze. Kurde tam, odsuń się, odsuń. Stary, co ty robisz? <laughs>
No mój stary to staminę chyba łapie w tym momencie.
No się zmęczyli.
A jak ty się bronisz?
No to pierwsze to jest garda, ale co każdy macha inaczej tego.
Ej, to było fajne, co nie?
No. Ty, mój się wkurzył chyba. <laughs> Mój się wkurzył i przegrał.
Nie ma wkurzania się.
Uuu, piesek.
Dobra.
Piesek chce odejść od nas.
No na chwilę sobie siups. Do kwasu.
Kurde, nie chcę mnie kopać!
Jakiego kopa! Nie powiem, w co dostałeś.
Nie wolno mnie kopać! No i stary mój się zmęczył.
Za... <laughs> Tym, tym, tym.
Może mój stary nie umie, tak?
Na pewno umie.
Patrz, na to, on ma łapanie na tym.
No, no tak. No musisz mnie złapać. O kurde, fajne to było.
Dawaj! Kurde, weź go. Dobrze! O kurde! Dobry jest stary!
O, leżeć! Leżeć? Nie.
Ale piesek, nie, piesek wcale nie jest maltretowany, nie ma dowodów. Kurde, kurde!
Za... Za... Znowu! No nie ma spamowania jednym atakiem, no!
<laughs> Będę, będę.
Lutel nauczył się jednego kombusa i będzie teraz nim robił. Właśnie, to może chcecie, żebyśmy y, ten, w nowego Mortala zagramy, co?
Czekaj, a ty?
Tam to dopiero fatality by były.
Tam jak ktoś musi kupić tę grę, bo jest droga podobno. Nie wiem, nie sprawdzałem. Ceny słyszałem, że drogo. O kurde.
Od razu kolekcjonerkę kupcie.
Ja jestem skąpy. Albo skromny.
Skoro...
No.
Ej! Ty proszę mi pod sukienkę nie zaglądać.
Remis. <laughs> W złym miejscu kamerka by, by powiedział, nic nie zasłoniła. Kurde, kurde, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, bo cię złapię za łapę.
<laughs> Za rączki się złapmy. No nie, no! No nie! Nie. No nie. <laughs> Tak ładnie spałaś.
Kurde, no co? Stary, stary. Kurde. Stary. Dawaj, stary. Kurde, spamuję wszystkie.
<laughs> Typowe granie za dzieciaka, co nie? Właśnie, jak ja za dzieciaka tak grałam yy, z siostrą w Street Fighters, to rozumiem, że aż mi się takie ten odciski na dłoniach od tego robiły i w pewnym momencie musiałam w zimowych rękawiczkach grać z nią.
Piesku, nie. Piesku, widzisz, to twoja wina, piesku.
Jest! Wygrałam!
Zjem cię.
Wygrałam! To teraz możemy...
No wiem, to jest dwa zero dla ciebie już.
Kurczę.
No kursze, kursze. Ale nie, czekaj.
Nie, nie, dobra. Yy, tak, przepraszam, wzięłam rewanż.
A wzięłaś e, rewanż. To nie, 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 zmiana postaci ma być.
Nie, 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 nie.
No tak nie, to tak łatwo nie jest.
Walka z graczem.
Tak, my szarpujemy się. My się szarpujemy, kurde.
Tak.
Szarp, szarp. Yy.
Ty musisz pierwszy i teraz ja. No to jakąś babą wypadałoby chociaż raz zagrać.
O, to jest tylko jedna, czy dwie?
Trzy?
Gdzie są trzy baby? A, no to... <laughs>
<laughs> Izabela, Marie i Marta.
To ja mogę Marii.
To ja Martą będę. W sumie podobne bronie mają.
Znaczy tu wszyscy mamy tą samą broń przecież. Czy nie? Nie?
Nie. Dobra, ale weźmy sobie coś takiego może...
To i średniowieczne weź jakieś takie.
To chciałam.
No, to właśnie, to fajniejsze.
Czy to? Dobra, to możemy. Czy w Bajorku?
Nie.
Dobrze, to.
Na dole.
Czy to? Tego nie...
Nie! To. Jak wygram, to wtedy będziesz mogła wybrać sobie tamto, no. I cię przekupuję po prostu w tym momencie.
Okej. Mówisz?
Tak.
Muszę przegrać, żeby zagrać na mapie, której chcę.
Tak. Piesku, co ty robisz?
Patrzę się. Ej, jak mi tę nóżkę widać.
A tak nie będę dźgał. Nie podchodź. Nie podchodź, jestem kobietą. Czuję się molestowana, nie podchodź. No, gdzie? No to było molestowanie.
Jeden cios. Dziękuję. Ty się kiecka jej podwija strasznie. Rozproszyła cię chyba koleżanka. My się kiedyś nauczymy w to grać.
No moje, co ty robisz? Taki zamach, kurde, do tyłu.
Ja mam dłuższą broń.
Ale ta moja taka trochę... Jak ona, co ona taka pijana? Jak moja pijana jest? No, jak tam cię dzika? <laughs> A ty tam jeden cios i pos... No tam mo... <laughs>
Co tak wolno? One się chyba zmęczyły. O kurde. <laughs> Pięć minut. Dajcie mi pięć minut, odpocznę na leżąco.
Piesku, bo cię na kiełbaski przerobię. Spokój się.
Bo na dół pójdziesz. Do sąsiada.
O, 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 agresywnie. Dobrze, dawaj, łapaj, łapaj ją, dawaj. Dobrze, łapaj ją. No dawaj, stoi.
No dawaj, no złapałam.
O kurde.
Co? To jeszcze myślałam, że... Tak, jakie fatality tu było. Dobra, dwa do, dwa do jednego.
Dawaj, łapaj, no łap ją w końcu, kurde. O! O!
Kurde, jaki zwarć.
Baby w kiślu się klepią. Dawaj, no złap ją w końcu, no co ty, bądź kobietą. No! O! Szybka śmierć.
<laughs>
Dobra. Kobiety to się ładnie klepią.
Kiedy zrobią moda, że one będą bez tych ubrań?
Może już jest.
No znowu!
A! A muszę to wygrać.
O nie! Y, moje pantalony było widać. <laughs> Przestań tę nogę, ladacznico od ten od
Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie. Gdzie? Ty, ty nie po... Dźgnąć cię? Dźgnąć cię? No dawaj, no. <laughs> Bliżej mikrofonu to, bliżej mikrofonu to, wiesz? Bo to na, coś czujesz, to nagranie to będzie... <laughs> No nie. Nie. O, gdzie ty ją tam dźgasz? Co one się tak zmęczyły?
No, <laughs> szybko się męczą baby.
<laughs> No, moja to już ledwo żyje. Masz. Chodź, dobrze, łapię ją teraz. A!
A ty masz krótkie włosy albo spięte.
Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, moja droga.
Dobra, ostatnie dwa. Zobaczymy. Ale ładny unik.
Kurde. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. Złap ją, no musisz być agresywna, koleżanko. Nie tam po nóżkach, złap ją, dawaj, szybko, teraz, dobrze. Trzeba podejść do wroga. No. O. Uwaga. To musi być szybkie, szybkie, muszę to wygrać. Dawaj szybko, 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 muszę to wygrać. Dawaj, łap ją. No łap ją na co? Dobrze, kurde. Tak to się robi.
Frajer jesteś. Frajer jesteś i się nie bijesz, tylko mnie trzymasz.
Przynajmniej, przynajmniej jest dwa jeden, można zagrać na twojej mapie.
Ja to specjalnie zrobiłam. Dobra, to teraz... Czekaj, kogo jeszcze... O, dobra, ja się jakimś Samuelem.
To ja będę Kalkstein.
Kalkstein? Gdzie był Kalkstein?
W Wiedźminie pierwszym, jak możesz nie wiedzieć, gdzie wiedzieć, gdzie był Kalkstein, piesku, nie? Nawet piesek to wie, o, ten tu. Jest ten piesek, dzień dobry.
Połóż się.
Połóż się, piesek.
Połóż się, piesek. Tu się połóż.
Nie, nie położę się.
Tu się połóż. Albo usiądź tak, żeby...
Dmuchaj do mikrofonu, pies.
<laughs> W sumie <laughs> ten materiał to będzie yy, naciskanie klawiszy i dmuchanie do mikrofonu.
Dawaj, chodź, chodź. Dawaj, dobrze. Kurde, ja to...
Ale to do, ale dobra, ale to jest to samo co gruby i stary.
My się pan twórca nie postarał, no. <laughs>
<laughs> Poproszę nowe fatality.
Kurde, chłop, jak tutaj cię przyparł do muru. Wow. Ostrożnie. Nie, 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 nie!
Co ci robię? Co ci robię? Nic ci nie robię.
Jak się przewrócił. To inaczej mogło się skończyć, patrząc na to, jak ta kamera na początku wyglądała.
Wybiłam się.
No, no. Dawaj rączkę, dawaj rączkę.
Ej, piesek, piesek, piesek!
Dobrze, piesek, pomóż mi. Nie pod mikrofon z tymi klawiszami. Widzisz, ja bez patrzenia cię zabiłem przede wszystkim.
Dobra, ale ty y, wylatujesz.
Uważaj, kabel ciągniesz.
Dobra, to może to jednak nie wylatujesz.
Pożegnajcie pieska.
Pa, pa!
Uuu. Dobra. Nic się stało, piesek żyje. O kurde, o kurde, dobrze, dobrze, weź go tam, weź go tam ciachnij. Nie, się nie dawaj tak. Nie, jak łatwo się dał.
Ale mój na nogę już chory.
Jest.
Dobra, ile tam zostało? Kurczę, dwa dwa. Od tego zależy moja wygrana.
Dawaj. To tak prosto w pysk mogłeś mu tak ciachnąć.
Jakie fajne to...
O, bardzo fajne, no.
Przeciąłeś mi twarz.
Bardzo dobrze. Jak to wygram, to będzie dwa dwa.
Kurczę. I, i powiedzą, że oszukujemy, co nie?
No kurczę. Żeby specjalnie przedłużyć materiał. Więcej reklam wciskają frajery grube. A, za, na mnie zarabiają, kwi.
Dobrze.
Do roboty by poszedł, kurde, kwi. Nie. Zostaw. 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 Bo cię złapię. Bo cię... Odsuń się. O kurde. Mówiłem, żebyś się odsunęła, no. Chciałem ci pomóc.
Przepraszam.
Chciałem ci pomóc. I uwaga, ostatnie. Czy nie?
Ostatnie, a czy nie?
Patrz, jak zrobię, że będzie... Nie! Nie, no to naprawdę źle wygląda <laughs> na początku.
Haja!
A później jakieś takie uuu, uuu, uwu. Takie uwu na końcu.
U W. Takie U W na koniec.
No, chodź tu. Chodź. A, dwa dwa.
Kurczę. No bo tak byle nie nacisnąć powtórki.
To nie tak, że spamuję klawisze i nie wiem, co się dzieje. Nie, nie macie na to dowodów. Ostateczna rozgrywka, moja droga.
To między kim? Kogo jeszcze tu nie było?
Tu jest Barabasz u ciebie.
Barabasza! <laughs> Wypuśćmy Barabasza!
I no ten pan jeszcze nie był. Dobra, Jacek. Jacek i Barabasz. Piesek mi tu chodzi.
To co to? Czy czekaj, czy na polu?
Może być... Może być na polu.
Dobra, na polu. Albo na dworze. <laughs>
Też, też, też. Długo się ładowało, dobra. Wielkie, o tam koniki są.
To dochodźmy do nich.
Się nie da tak. Się nie da tak. Ej, co mnie już tutaj w brzuszka? Ciap, ciap, ciap. Jak się rzuca? A ten mój tak, tak stoi, nic nie robi. Kurde, panie, panie. Dobrze, ciachnij go tam.
Dobra, chwila odpoczynku.
No widzę, mój, mój to już tam się zgina. A co on tak się zgina?
No ty to coś robisz? Przyjacielu, no jak rzucił.
Wypadła ci broń, dlatego przegrałem.
Ten Jacek jakiś taki beznadziejny, ja przegram przez to, że on taki beznadziejny jest, no.
Mówisz? O, ciekawe, czy mają jakieś statystyki, oprócz tego, że mają broń.
Na pewno. Kurde, pań...
Uuu! Ciekawie z drugiej strony to wygląda. No. <laughs> Ale to trzecie takie samo fatality w takim razie.
No. Dawaj, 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 dawaj. No Jacek, co ty taki, jak przegrasz pięć do zera, to jesteś pupa.
Do jaja przegrasz!
Ja, ja to ci zaraz utnę.
Chwila, zatrzymam się, a twój tańczy znowu. Tum, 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 tum.
Co to było? Dobra, agres... <laughs> Boże, ten chłop nie jest w ogóle agres. Co on nie ma nogi, czy co on robi?
Może dostałeś już w nogę.
No bez... Jak...
Jak mój tańcuje! I się zmęczył.
No. Kurde no. Jacek. Jacek!
Kulawy!
Pięć lat później. No chodź.
Mój chyba w nogę też dostał.
No chodź. No chodź. No chodź.
Najbardziej widowiskowy pojedynek na koniec. Dwóch y, ten chłopców, którzy...
<laughs> Kuternogi dwie. No chodź. A nie, co ja myślałem, że...
Do jaja będzie.
Ten Jacek to jest jednak beznadziejny. No chodź. No chodź. No, <laughs> no Jacek! Jacek, jaki ty jesteś kupa!
Niamoka.
No Jacek, co ty... Boże, co to jest za kupa?
Jeszcze jeden i kredka wygrała.
No widać, że Polak, no kupa, no.
A Barabasz to niby skąd?
Kurde, Jacek, ostatnia twoja szansa, zrób coś.
No. Znasz swoje miejsce.
No beznadziejny ten Jacek, no. Tyle mam do powiedzenia, no.
Ja mam do powiedzenia, żegnam, żegnam się.
Żegnam, do widzenia, o. Kiełbasa z psa będzie jedzona, no. Więc dziękujemy.
Tak.
trzy dwa niestety przegrałem i beznadziejny jest Jacek i nie, nie, nie polecam nim grać. I, i tyle ode mnie.
Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej kredki, to dawajcie znać w komentarzach, więc...
Jak chcecie więcej pieska, to dawajcie znać w komentarzach.
Tak, dawajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć pieska. Yy, a na dzisiaj to wszystko od nas, więc trzymajcie się.
Bajo jajo.
Pa, pa!